Tradycja zobowiązuje. Ten krzyżyk jest doskonałym kompromisem między tradycją a nowoczesnością, przyciągając osoby, które chcą wyrazić swoje korzenie kulturowe lub religijne, jednocześnie pozostając w trendach współczesnej mody. Unikalność. Złote krzyże są zazwyczaj wykonane z dbałością o szczegóły, co sprawia, że są wyjątkowe i oryginalne. Ludzie lubią nosić rzeczy, które wyróżniają ich z tłumu. Mistyczna potęga krzyża. Największy w całej naszej kolekcji krzyżyk, mierzący aż dziewięćdziesiąt jeden milimetrów wysokości i wagi około siedemdziesięciu pięciu gramów. To jednak odpowiednia wielkość do czytelnego oddania prawdziwej sakralnej sztuki.